Cześć! W dzisiejszym króciutkim odcinku układ tłokowo-korbowy. Partner P trzysta pięćdziesiąt, P trzysta pięćdziesiąt jeden. Również niektóre Husqvarny mają właśnie podobny układ. Zamówiłem zamiennik na chińskim portalu, bo często się pytacie, jaki zamiennik jest dobry, czy warto zakładać zamiennik, jaki zamiennik polecam. Moi widzowie, tutaj mamy tłok w zamienniku, tu mamy tłok w oryginale. pięćdziesiąt cztery gramy, tu jest pierścień, sześćdziesiąt jeden gram, sześćdziesiąt dwa gramy. Waga samego tłoka. Tłok w zamienniku pięćdziesiąt gram plus pierścienie to jest pięćdziesiąt pięć gram. Daję woreczek, no woreczek dosłownie nic nie waży, ta waga nie wyłapuje masy tego woreczka. Tutaj i tak ten tłok jest nieoczyszczony, jest z nagarem. Ten nagar i tak podobnie więcej waży jak ten woreczek. czterdzieści cztery gramy, pięćdziesiąt cztery gramy. Zobaczcie, to już jest dziesięć gram różnicy. Teraz tak, ze sworzniem, stary zestaw, to jest pięćdziesiąt cztery gramy ze sworzniem, czyli zgadzałoby się. Sworzeń tamten ważył dziesięć gram. sześćdziesiąt siedem gram <clears throat> zestaw tutaj tłoka. Zobaczcie, jaka to jest różnica, jak to wpłynie na silnik i jego wyważenie. Nie jest to bez znaczenia, na przykład na wibracje odczuwalne teraz przez operatora w takiej sytuacji. Kolejna sprawa. Czym różni się ten tłok? Niektórzy już pewnie zauważyli. Zobaczcie, jeden i dwa pierścienie. Druga sprawa. Grubość ścianek. Trzecia sprawa. Średnica. Akurat w tym przypadku tak się trafiło na aukcji, że ten zestaw jest o większej pojemności. Zobaczymy, czy coś w tym zyskamy, czy nie. Czy sprzęt będzie silniejszy, mocniejszy, czy będzie poprawnie pracował i czy w ogóle będzie pracował. Także jeżeli sobie ryzykujecie zamiennik, życzycie sobie zamiennik, czy zakładacie sobie zamiennik, robicie to tylko i wyłącznie na własne ryzyko, bo może się okazać, że ten zamiennik będzie całkiem fajny, bo jak oglądam te części, cylinder, misę korbową, do czego jeszcze dojdziemy też w przyszłych odcinkach, to wygląda to całkiem nieźle. Jednakże, czy zostało to wykonane z właściwych materiałów, które będą się zachowywały pod wpływem temperatury odpowiednio, to się jeszcze okaże w praktyce. No nic, widzowie, to tyle w dzisiejszym krótkim odcinku i będziemy robić test właśnie. Niezbyt długi, bo nie mam zbyt wiele cięcia, ale czy taki zestaw w ogóle da radę, jaki przyniesie efekt, no i czy ogólnie uda się wskrzesić pilarkę, no bo wiadomo, wiele elementów w takiej starej maszynie, które mogą nas zawieść. Do następnego, hej!
A w bonusie dla ciekawskich, którzy dotrwali do końca tego krótkiego odcinka, sprawdzimy sobie średnicę i zobaczcie, ten stary tłok fabryczny miał około trzydziestu ośmiu milimetrów. Tak, widać to bardzo ładnie. Nowy tłok ma czterdzieści jeden milimetrów. Teraz co niektórzy powiedzą, no tak, dlatego jest cięższy, bo jest większy. Jeszcze raz wrócimy do samej grubości tych ścianek tutaj. Także nie tylko tutaj w tym przypadku, że tak powiem, wielkość ma znaczenie. Pamiętajcie, o kciuku, łapka w górę i komentarz.